SprawdzaMy. Inicjatywa Przedsiębiorcy dla Polski otrzymała już niemal dziesięć tysięcy zgłoszeń i pomysłów na deregulację polskiego biznesu. Sam zespół Rafała Brzoski do spraw deregulacji przedstawił już pierwszych czterdzieści pomysłów na zmiany w prawie i w przepisach. Na specjalnej stronie internetowej można na nie głosować. Najwięcej głosów zdobył pomysł zmian w przepisach, które ZUS stosuje wobec osób trwale niepełnosprawnych. A my łączymy się z Wojciechem Kostrzewą, prezesem Polskiej Rady Biznesu. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam pana redaktora, witam państwa.
Gdyby pańskie głosy się wyłącznie liczyły, to na jaką deregulacyjną zmianę pan by zagłosował jako najbardziej istotną? Ma pan jakiś swój typ na faworyta?
Ja myślę, że też bym głosował na ten przepis związany z ZUS-em, natomiast najbliższe mojemu sercu są zmiany związane z rynkiem kapitałowym i z tym, jak rynek kapitałowy funkcjonuje. W nowym, nowej paczce, nowej grupie pomysłów, które żeśmy zgłosili, znajduje się kilka punktów, które są związane z, z rynkiem kapitałowym, zaczynając od postulatu, aby Komisja Nadzoru Finansowego bardziej otworzyła się na rynek kapitałowy i weszła w stan permanentnego dialogu. Do tego nie trzeba żadnych zmian ustawowych, wystarczy zmiana praktyki. Postulujemy utworzenie specjalnego sądu rynku finansowego. To jest postulat, który środowiska przedsiębiorców zgłaszają już od wielu lat. Chodzi o to, aby sprawami, sporami związanymi z rynkiem kapitałowym zajmował się wyspecjalizowany sąd, podobnie jak w przypadku spraw związanych z ochroną konsumenta, czy też sprawami antymonopolowymi, gdzie mamy do czynienia z sądem antymonopolowym. I wreszcie takie zmiany jak wprowadzenie weksla elektronicznego, również post-, zmiana postulowana od lat przez środowiska przedsiębiorców, ułatwiająca obrót gospodarczy, a po drugie no, po prostu pasująca do dzisiejszych realiów, dlatego że dzisiejsze przepisy prawa wekslowego, które zakładają, iż weksel może istnieć tylko i wyłącznie w formie papierowej, pochodzą z lat trzydziestych dwudziestego wieku, a więc prawie sprzed stu lat.
Jasne.
Panie prezesie, chciałbym trochę zapytać o to, jak wygląda praca, bo wiem od różnych osób, jak na przykład pan prezes, że jesteście podzieleni na takie podzespoły, które zajmują się poszczególnymi jakby branżami. Rozumiem, że pan przede wszystkim rynkiem kapitałowym, na przykład pani Anna Streżyńska zajmuje się, czy pracuje w zespole, który zajmuje się tymi deregulacyjnymi wyzwaniami, które stoją przed rynkiem telekomunikacyjnym i cyfrowym. To jak będzie wyglądała dalsza praca? No bo premier Tusk mówił, żeby to były zmiany poniżej ustaw, no ale z dziesięciu tysięcy propozycji, które już wpłynęły, taka liczba się przewija w relacjach z prac, to mało prawdopodobne, żeby bez ustaw się udało. Też rzeczy, o których rozmawiamy, często wymagają, wymagałyby chyba prac legislacyjnych. No powstaje z tego prawdziwa lawina pomysłów. No więc jak, jak będzie się dalej nad nimi, że tak powiem, procedować? Czy będzie jakaś selekcja tych, tych rozwiązań dokonywana i w jaki sposób?
Może najpierw, może najpierw kilka słów, jak jesteśmy zorganizowani. Ja jestem w komitecie sterującym, pięcioosobowym komitecie sterującym, w skład którego wchodzą szefowie organizacji najbardziej zaangażowanych w ten projekt, czyli Polskiej Rady Biznesu, Lewiatana, Pracodawców R P, Corporate Connections oraz oczywiście Rafał Brzoska. Poniżej są zespoły ekspertów. Te zespoły się tworzą, bo nie wszystkie zostały już utworzone. Pan redaktor wymienił kilka. Oczywiście jest przeprowadzana selekcja, dlatego że wśród tych dziesięciu tysięcy zgłoszonych pomysłów część jest duplikowanych. Część to są pomysły, które niestety nie bardzo pasują do prac naszego zespołu, a później trzeba te pozostałe, które się nadają, przełożyć na, na język konkretów, czyli konkretnych propozycji dla strony rządowej i dla posłów i senatorów. Stąd też jest to dosyć żmudny proces. My jesteśmy w zasadzie codziennie, ta grupa, która jest zaangażowana, również komitet sterujący, codziennie jesteśmy na łączach albo online'owo, albo osobiście. I jeśli chodzi o pańskie pytanie dotyczące oczekiwań premiera Tuska, dotyczące tego poziomu poniżej ustaw, no my żeśmy na spotkaniu, które się odbyło kilka dni temu z, z panem premierem Tuskiem jasno powiedzieli, że ta ilość zmian, które można przeprowadzić poniżej poziomu ustawowego, będzie stosunkowo niewielka. Także trzeba spojrzeć rzeczywistości w oczy i w związku z tym będziemy wdrażać i proponować zmiany ustawowe, bądź również na poziomie regulacji, regulacji europejskiej.
Jasne. A czy jest jakiś koncept, w jaki sposób dokonać selekcji tych zmian, które rzeczywiście będą najbardziej efektywne, jeśli chodzi o wspieranie rozwoju przedsiębiorstw? Chciałem w pierwszej chwili powiedzieć rozwoju gospodarki, ale myślę, że ważniejszy jest tutaj, ważniejsza jest tutaj kwestia, żeby firmy w Polsce mogły swobodnie funkcjonować i się rozwijać. Oczywiście mając, zachowując równy dostęp do rynku i cały szereg różnych takich gwarancji, które powodują, że ten biznes jest uczciwy, po to, żeby później polska gospodarka mogła tym rozwojem firm e, móc rosnąć.
Tak, staramy się przeprowadzić taką selekcję. Oczywiście to nie jest łatwe, ale patrzymy na to, które zmiany dotykają możliwie największej ilości przedsiębiorstw i przedsiębiorców, które mogą przynieść najszybsze efekty, dlatego że znamy tak, takie powiedzenie o tych nisko wiszących
Owocach.
owocach, tak, takich, które można szybko zerwać, szybko skorzystać. I oczywiście nam chodzi o to, aby polska gospodarka była silna, bo jeżeli będzie silna, to będzie rosła, a jeżeli będzie rosła, to będzie też co dzielić, a mamy duże wyzwania wokół siebie i związane z geopolityką, i związane z koniecznością wprowadzania czy zwiększenia odporności i społeczeństwa, i gospodarki, i kraju na różnego typu hybrydowe zagrożenia, których pewnie nie będzie brakowało niestety w najbliższych latach.
Wojciech Kostrzewa, prezes Polskiej Rady Biznesu. Rozmawialiśmy o bardzo trudnym, chyba coraz trudniejszym procesie wprowadzania deregulacyjnych zmian w polskiej gospodarce. Serdecznie dziękuję, trzymam kciuki też w redakcji.
Ale warto, ale warto próbować i warto działać.
Z całą pewnością trzymamy kciuki za powodzenie tych przedsięwzięć. Dziękuję serdecznie.